Są pytania, które wiele kobiet nosi w sobie przez lata. W ciszy. Pytania proste, intymne, całkowicie naturalne. A mimo to często przykryte wstydem, niepewnością i sprzecznymi informacjami. Jedno z nich brzmi właśnie tak. Ile razy w tygodniu kobieta może się masturbować? I zaraz obok pojawia się drugie, jeszcze ważniejsze. Czy to jest dobre, czy złe dla zdrowia pochwy? Być może nigdy nie wypowiedziałaś tego pytania na głos. Może pojawiło się wieczorem, w samotności albo po rozmowie z kimś bliskim. Może słyszałaś różne opinie, od koleżanek, w rodzinie, w internecie, w czasopismach, a nawet od lekarzy, którzy mówili bardzo ogólnie, bez wyjaśnienia. Jedni twierdzą, że to zdrowe, inni ostrzegają, że za często może szkodzić. Są też tacy, którzy sugerują, że po pewnym wieku to już nie jest normalne. I właśnie tutaj zaczyna się zamieszanie, a razem z nim cichy niepokój. Bo kiedy nie rozumiemy własnego ciała, zaczynamy podejmować decyzje w oparciu o strach, poczucie winy albo mity. A zdrowie intymne kobiety, niezależnie od wieku, nie powinno być oparte ani na wstydzie, ani na domysłach. Witamy w Zdrowie Intymne Online, miejscu, w którym mówimy prosto, spokojnie i z szacunkiem o tym, co naprawdę wpływa na zdrowie intymne kobiet i mężczyzn. Bez ocen, bez sensacji, bez obietnic cudów. Z troską, doświadczeniem i realną wiedzą. Ten temat jest ważny teraz, ponieważ dotyczy kobiet w każdym wieku, ale z biegiem lat nabiera jeszcze większego znaczenia. Ciało kobiety zmienia się wraz z czasem. Zmienia się poziom hormonów, nawilżenie pochwy, elastyczność tkanek, wrażliwość zakończeń nerwowych. To, co w wieku 25 lat było neutralne, w wieku 50 lub 70 lat może być odczuwane zupełnie inaczej. I to nie oznacza, że coś jest nie tak. To oznacza, że ciało komunikuje się inaczej. Wiele kobiet zastanawia się w ciszy, czy robię to za często? Czy mogę sobie zaszkodzić? Czy pieczenie? Suchość albo dyskomfort mają z tym związek? Czy powinnam przestać? Czy to wstyd w moim wieku? A jednocześnie inne kobiety słyszą przekaz przeciwny, że masturbacja rozwiąże wszystko, poprawi zdrowie, hormony, sen, nastrój, bez żadnych ograniczeń. I to również nie jest prawdą, bo zdrowie intymne, tak jak całe ciało, opiera się na równowadze, a nie na skrajnościach. Celem tego materiału nie jest straszenie. Nie jest nim również zachęcanie do czegokolwiek na siłę. Celem jest zrozumienie, świadomość i kontrola. Zrozumienie, jak reaguje pochwa, jakie mechanizmy biologiczne są zaangażowane, co jest normą, a co sygnałem ostrzegawczym. Świadomość, że każda kobieta jest inna. I kontrola, czyli umiejętność podejmowania spokojnych, bezpiecznych decyzji dla swojego ciała. Bo masturbacja sama w sobie nie jest ani dobra, ani zła. To kontekst, częstotliwość, technika, nawilżenie, stan tkanek i ogólne zdrowie decydują o tym, czy staje się wsparciem, czy źródłem problemów.
I właśnie do tego stopniowo dojdziemy, krok po kroku. Jeśli jesteś kobietą, która chce lepiej rozumieć swoje ciało, zostań. Jeśli jesteś partnerem, córką, synem lub opiekunem i chcesz zrozumieć, co naprawdę wpływa na zdrowie intymne bliskiej osoby, zostań. To, co przed nami, nie będzie krępujące ani przesadnie medyczne. Będzie ludzkie, spokojne, oparte na faktach. Na koniec tej części chcę zostawić Cię z jedną myślą i jednym pytaniem, do którego wrócimy w kolejnej części. Czy częstotliwość naprawdę jest problemem? Czy może problemem jest to, co dzieje się w tkankach, zanim jeszcze cokolwiek poczujemy? Jeśli ten temat jest dla Ciebie ważny, zostań z nami. Zostaw komentarz. Jeśli chcesz, subskrybuj kanał Zdrowie Intymne Online i podziel się tym materiałem z kimś, komu może pomóc. Bez wstydu, bez ocen, z troską. Aby naprawdę odpowiedzieć na pytanie, ile razy w tygodniu kobieta może się masturbować i czy ma to wpływ na zdrowie pochwy, musimy na chwilę zwolnić i spojrzeć na ciało kobiety nie przez pryzmat opinii, norm kulturowych czy uproszczonych porad z internetu, ale przez pryzmat biologii, fizjologii i codziennego funkcjonowania organizmu. Bo pochwa nie jest oddzielnym elementem, który reaguje tylko na sam akt stymulacji. Jest częścią całego systemu hormonalnego, nerwowego, naczyniowego i odpornościowego. I to właśnie dlatego odpowiedź nigdy nie jest zero-jedynkowa. Zacznijmy od podstaw. Pochwa to tkanka żywa, dynamiczna, bardzo wrażliwa na zmiany zachodzące w organizmie. Jej ściany są pokryte delikatnym nabłonkiem, który potrzebuje odpowiedniego nawilżenia, dobrego ukrwienia i równowagi mikrobiologicznej, aby pozostać zdrowym. Kiedy wszystko działa prawidłowo, tkanki są elastyczne, dobrze odżywione i odporne na mikrourazy. Ale kiedy któryś z tych elementów zaczyna zawodzić, na przykład wraz z wiekiem, stresem, zmianami hormonalnymi, przyjmowaniem leków czy przewlekłym zmęczeniem, pochwa staje się bardziej podatna na podrażnienia, pieczenie, suchość czy dyskomfort. I tu dochodzimy do bardzo ważnego momentu. Masturbacja sama w sobie nie jest agresją dla pochwy. W fizjologicznych warunkach pobudzenie seksualne zwiększa przepływ krwi w obrębie miednicy, poprawia dotlenienie tkanek i może wspierać ich elastyczność. To dlatego wiele kobiet odczuwa po niej rozluźnienie, poprawę nastroju, a czasem nawet lepszy sen. Problem pojawia się wtedy, gdy warunki biologiczne nie są już optymalne, a sygnały ostrzegawcze są ignorowane lub źle interpretowane. Wiele kobiet myśli, skoro nie boli bardzo, to znaczy, że wszystko jest w porządku.
Tymczasem ciało rzadko zaczyna od silnego bólu. Zwykle wysyła delikatniejsze sygnały. Lekkie szczypanie, uczucie suchości, subtelne pieczenie po kontakcie, większą wrażliwość niż dawniej. To są pierwsze znaki, że tkanki nie regenerują się już tak szybko jak kiedyś. I jeśli w tym momencie powtarzamy ten sam bodziec z tą samą intensywnością i częstotliwością, pochwa nie ma czasu na odbudowę. Warto też zrozumieć, że częstotliwość nie działa w próżni. Dwie kobiety mogą masturbować się z tą samą liczbą razy w tygodniu i mieć zupełnie inne doświadczenia. Dlaczego? Bo jedna ma dobrą równowagę hormonalną, odpowiednie nawilżenie, zdrową florę bakteryjną i niski poziom stresu, a druga zmaga się z menopauzą, suchością pochwy, niedoborem estrogenu, przyjmuje leki obniżające libido lub cierpi na przewlekłe napięcie. To, co dla jednej jest neutralne, dla drugiej może być obciążeniem. Często pomijanym aspektem jest też sposób stymulacji. Tkanki intymne nie są stworzone do ciągłego tarcia bez odpowiedniego poślizgu. Jeśli brakuje naturalnego nawilżenia, a mimo to dochodzi do intensywnej stymulacji, mikroskopijne uszkodzenia nabłonka stają się niemal nieuniknione. One nie zawsze są odczuwalne od razu, ale z czasem mogą prowadzić do przewlekłego podrażnienia, uczucia pieczenia bez powodu czy większej podatności na infekcje. I to nie jest kwestia higieny czy robienia czegoś źle moralnie. To czysta fizjologia. W codziennym życiu wiele czynników dodatkowo wpływa na stan pochwy, nawet jeśli nie kojarzymy ich bezpośrednio ze zdrowiem intymnym. Niewystarczające nawodnienie organizmu sprawia, że śluzówki całego ciała, nie tylko w ustach czy nosie, stają się bardziej suche. Dieta uboga w zdrowe tłuszcze i białko może pogarszać regenerację tkanek. Przewlekły stres podnosi poziom kortyzolu, który pośrednio wpływa na hormony płciowe. Niektóre leki, takie jak antydepresanty, leki na nadciśnienie czy alergie, mogą zmniejszać naturalne nawilżenie pochwy, a wszystko to dzieje się równolegle, często niezauważalnie. Dlatego tak wiele kobiet jest zaskoczonych, gdy nagle pojawia się dyskomfort i pytanie, czy to przez masturbację? W rzeczywistości rzadko jest to jeden czynnik. Częściej jest to suma drobnych obciążeń, które nakładały się na siebie przez miesiące lub lata. Masturbacja nie jest przyczyną samą w sobie, ale może stać się momentem, w którym ciało zaczyna głośniej sygnalizować, że potrzebuje innego podejścia. Ważne jest również to, że pochwa, w przeciwieństwie do skóry na dłoniach czy ramionach, regeneruje się wolniej, zwłaszcza po menopauzie. Spadek estrogenu powoduje, że nabłonek staje się cieńszy, mniej elastyczny i bardziej wrażliwy. To naturalny proces, a nie choroba. Ale jeśli nie uwzględnimy tej zmiany i będziemy traktować ciało tak samo jak 20 czy 30 lat temu, łatwo o frustrację i błędne wnioski. Wiele kobiet zaczyna wtedy ograniczać wszelką aktywność intymną z obawy przed pogorszeniem stanu zdrowia. Inne robią dokładnie odwrotnie. Ignorują sygnały ciała, uznając je za normalne starzenie się.
Oba podejścia są skrajne. Zdrowie intymne nie polega ani na rezygnacji, ani na forsowaniu. Polega na uważności i dostosowaniu się do aktualnych potrzeb organizmu. I tutaj pojawia się kluczowe pytanie, które często zmienia perspektywę. Nie ile razy w tygodniu, ale jak ciało reaguje między jednym a drugim razem. Czy po stymulacji pochwa wraca do komfortowego stanu? Czy pojawia się uczucie świeżości, czy raczej napięcie i podrażnienie? Czy kolejne dni są neutralne, czy coraz bardziej wrażliwe? To są odpowiedzi, które ciało daje nam codziennie, tylko rzadko uczymy się ich słuchać. W następnej części przyjrzymy się dokładnie temu, dlaczego te reakcje się pojawiają, jakie mity przez lata utrudniały kobietom zrozumienie własnego ciała i jakie nawyki, często zupełnie nieświadome, mogą stopniowo zwiększać ryzyko problemów intymnych. Bo zanim przejdziemy do konkretnych działań, trzeba jeszcze uporządkować przyczyny i przekonania, które wciąż mają ogromny wpływ na decyzje kobiet. Aby naprawdę zrozumieć, dlaczego u jednej kobiety masturbacja pozostaje neutralnym lub nawet wspierającym elementem dobrostanu, a u innej stopniowo zaczyna wiązać się z dyskomfortem, musimy przyjrzeć się temu, co dzieje się w tle, często latami, bez wyraźnych objawów. Zdrowie intymne rzadko pogarsza się nagle. Zazwyczaj to proces powolny, składający się z drobnych zmian, nawyków i przekonań, które same w sobie wydają się nieistotne, lecz razem tworzą warunki sprzyjające problemom. I właśnie dlatego tak łatwo je przeoczyć. Jedną z kluczowych przyczyn jest zmiana hormonalna, która nie dotyczy wyłącznie menopauzy. Estrogeny wpływają na grubość i elastyczność nabłonka pochwy, na ilość glikogenu w komórkach, a pośrednio także na równowagę mikrobiologiczną. Gdy poziom estrogenów stopniowo spada, czy to wraz z wiekiem, po porodach, w okresach dużego stresu, czy pod wpływem niektórych leków, tkanki stają się cieńsze i bardziej wrażliwe. To nie jest choroba, ale naturalna adaptacja organizmu. Problem zaczyna się wtedy, gdy nie zmieniamy swojego podejścia do stymulacji, oczekując od ciała tych samych reakcji co wcześniej. Równolegle działa układ nerwowy. Przewlekły stres, napięcie emocjonalne, brak snu czy ciągłe poczucie pośpiechu sprawiają, że ciało pozostaje w trybie czuwania. W takim stanie trudniej o pełne rozluźnienie mięśni dna miednicy i prawidłowe pobudzenie seksualne. Nawilżenie może być słabsze, a odczucia bardziej powierzchowne. Kobieta może nie kojarzyć tego z codziennym stresem, przypisując wszystko wieku albo wrażliwości. Tymczasem to właśnie napięcie nerwowe sprawia, że bodźce, które kiedyś były przyjemne, zaczynają być odczuwane jako drażniące.
Do tego dochodzą nawyki, które przez lata były neutralne, a z czasem zaczynają się kumulować. Zbyt intensywna stymulacja bez odpowiedniego nawilżenia. Zbyt częste powtarzanie tych samych ruchów bez czasu na regenerację. Ignorowanie lekkiego pieczenia, bo zaraz przejdzie. To wszystko tworzy mikrourazy nabłonka, które pojedynczo są nieistotne, ale razem prowadzą do przewlekłego podrażnienia. Ciało nie krzyczy od razu. Najpierw szepcze. W tym miejscu warto zatrzymać się przy mitach, które przez lata utrudniały kobietom trzeźwe spojrzenie na swoje zdrowie intymne. Jednym z nich jest przekonanie, że jeśli coś jest naturalne, to nie może szkodzić. Naturalność nie oznacza braku granic. Nawet coś, co jest fizjologiczne, może stać się obciążeniem, jeśli nie uwzględnia aktualnego stanu organizmu. Innym mitem jest wiara, że częściej znaczy zdrowiej. Częstotliwość sama w sobie nie jest miarą zdrowia. Miara zdrowia to reakcja tkanek po czasie. To, co dzieje się następnego dnia, po kilku dniach, po tygodniu. Istnieje też przekonanie przeciwne, równie szkodliwe, że masturbacja osłabia, wysusza lub niszczy pochwę. To uproszczenie. Sama stymulacja nie niszczy tkanek. Niszczy je brak adaptacji do zmieniających się warunków biologicznych. Kiedy kobieta rozumie, że jej ciało potrzebuje więcej delikatności, lepszego nawilżenia, dłuższej regeneracji, masturbacja może pozostać neutralna lub nawet wspierająca. Kiedy tego nie rozumie, zaczyna kojarzyć ją z problemem, zamiast dostrzec głębszą przyczynę. Bardzo często pomijanym czynnikiem jest suchość pochwy, która nie zawsze objawia się w oczywisty sposób. Nie każda suchość oznacza wyraźne uczucie braku wilgoci. Czasem objawia się jako delikatne tarcie, uczucie ciepła, lekkie szczypanie po kilku minutach stymulacji. Kobieta może nie uznać tego za suchość, tylko za zmniejszoną wrażliwość albo gorszy dzień. Tymczasem to sygnał, że nabłonek potrzebuje wsparcia. Wraz z wiekiem zmienia się także tempo regeneracji. To, co kiedyś goiło się w kilka godzin, teraz może potrzebować kilku dni. Jeśli ten czas nie jest respektowany, drobne uszkodzenia nakładają się na siebie. To właśnie ten mechanizm kumulacji sprawia, że po miesiącach pojawia się przewlekły dyskomfort, który wydaje się nagle, choć w rzeczywistości narastał bardzo długo. Badania i obserwacje kliniczne pokazują, że kobiety, które zaczynają odczuwać problemy intymne, rzadko wskazują jeden konkretny moment. Częściej mówią, to zaczęło się powoli. Najpierw było prawie niezauważalne. Myślałam, że to normalne. I to jest bardzo ważne, bo zdrowie intymne nie pogarsza się w ciszy dlatego, że kobiety robią coś złego, ale dlatego, że nikt nie nauczył ich czytać sygnałów ciała bez oceniania siebie. Istnieje jeszcze jeden mit, który warto rozbroić, że problemy intymne są nieuniknione i nic nie da się z nimi zrobić. To przekonanie prowadzi albo do rezygnacji, albo do ignorowania objawów. Tymczasem ciało kobiety, nawet w późnym wieku, zachowuje zdolność adaptacji, jeśli dostanie odpowiednie warunki. Tkanki mogą odzyskiwać komfort, elastyczność i równowagę. O ile zmiany są wprowadzane spokojnie, konsekwentnie i bez presji.
Dlatego tak ważne jest, aby przestać myśleć kategoriami wolno albo nie wolno, za dużo albo za mało. Prawdziwe pytanie brzmi, jakie warunki tworzę dla swojego ciała? Czy daję mu czas na regenerację? Czy reaguję na pierwsze sygnały? Czy rozumiem, że to, co działało dekadę temu, dziś może wymagać korekty? W kolejnej części przejdziemy do tego, co najbardziej praktyczne i jednocześnie najbardziej uspokajające. Co można zrobić na co dzień, aby zachować zdrowie pochwy, kiedy warto skonsultować się ze specjalistą, jakie zmiany stylu życia naprawdę mają znaczenie i jak podejść do tematu masturbacji w sposób bezpieczny, dojrzały i wspierający, bez strachu i bez iluzji cudownych rozwiązań. Kiedy dochodzimy do momentu działania, najważniejsze jest jedno – uspokoić myślenie. Zdrowie intymne nie wymaga radykalnych decyzji ani natychmiastowych zmian wszystko albo nic. Wymaga raczej uważności, łagodności wobec własnego ciała i konsekwencji w drobnych, codziennych wyborach. Masturbacja, podobnie jak każda inna forma stymulacji, może pozostać neutralnym lub wspierającym elementem życia, jeśli jest osadzona w realnych potrzebach organizmu, a nie w presji, porównaniach czy sprzecznych przekazach z zewnątrz. Pierwszym krokiem jest zmiana punktu odniesienia. Zamiast pytać, ile razy w tygodniu mogę, warto zacząć pytać, jak moje ciało reaguje przed, w trakcie i po. To proste pytanie otwiera zupełnie inną perspektywę. Jeśli po stymulacji pojawia się uczucie komfortu, rozluźnienia, naturalnej świeżości i brak podrażnień w kolejnych dniach, to znak, że tkanki radzą sobie dobrze. Jeśli natomiast pojawia się pieczenie, napięcie, suchość albo narastająca wrażliwość, to nie jest sygnał winy ani zakazu, ale informacja, że warunki wymagają korekty. Jedną z najczęstszych i jednocześnie najprostszych zmian jest zadbanie o odpowiednie nawilżenie. Z wiekiem naturalne nawilżenie pochwy może być słabsze, nawet jeśli nie jest to od razu odczuwane jako suchość. W takich sytuacjach brak poślizgu zwiększa tarcie, a to obciąża delikatny nabłonek. Wsparcie w postaci bezpiecznych, prostych rozwiązań, bez zapachów, bez drażniących dodatków, może znacząco zmniejszyć ryzyko mikrourazów. Nie jest to oszukiwanie natury, lecz dostosowanie się do aktualnych potrzeb tkanek, podobnie jak nawilżanie skóry zimą. Kolejnym elementem jest czas regeneracji. Tkanki intymne, szczególnie po menopauzie, potrzebują więcej czasu, aby wrócić do pełnego komfortu. Jeśli ciało dostaje ten czas, reaguje spokojnie. Jeśli go nie dostaje, zaczyna sygnalizować przeciążenie. Regeneracja nie oznacza rezygnacji z przyjemności, lecz danie organizmowi przestrzeni, aby mógł się odbudować.
To właśnie ta równowaga sprawia, że zdrowie intymne nie pogarsza się z miesiąca na miesiąc. Nie można też pominąć stylu życia, który wpływa na pochwę bardziej niż wiele kobiet podejrzewa. Odpowiednie nawodnienie organizmu wspiera wszystkie śluzówki. Sen pozwala na nocną regenerację tkanek. Regularny, umiarkowany ruch poprawia krążenie w obrębie miednicy. Spokojna rutyna dnia obniża napięcie układu nerwowego, które często blokuje naturalne reakcje ciała. To są elementy, które nie działają spektakularnie z dnia na dzień, ale konsekwentnie tworzą warunki dla zdrowia. Ważnym krokiem jest również świadomość momentu, kiedy warto skonsultować się ze specjalistą. Jeśli dyskomfort utrzymuje się mimo wprowadzonych zmian, jeśli pojawia się ból, pieczenie niezależne od stymulacji, nawracające infekcje lub uczucie stałej suchości, to nie jest temat do ignorowania ani do wstydu. Konsultacja nie oznacza, że coś jest nie tak. Oznacza, że ciało potrzebuje dodatkowego wsparcia, a im wcześniej je otrzyma, tym łatwiej przywrócić komfort. Warto też spojrzeć na masturbację nie jako na czynność do oceniania, ale jako formę kontaktu z własnym ciałem. Kontakt, który może uczyć uważności, delikatności i reagowania na sygnały. Kiedy kobieta przestaje porównywać się do innych i zaczyna słuchać siebie, znikają skrajności. Nie ma już potrzeby ani rezygnacji z obawy, ani forsowania z przekonania, że tak trzeba. Dla wielu kobiet, zwłaszcza w wieku dojrzałym, ogromną ulgą jest odkrycie, że zdrowie intymne nie polega na spełnianiu norm, lecz na dopasowaniu. Dopasowaniu częstotliwości, intensywności, warunków i oczekiwań do aktualnego stanu organizmu. To podejście nie odbiera przyjemności. Wręcz przeciwnie, często ją porządkuje i czyni bezpieczniejszą. Chcę też bardzo jasno powiedzieć, zawsze jest czas, aby zadbać o zdrowie pochwy, niezależnie od wieku, niezależnie od historii, niezależnie od tego, jak długo pewne sygnały były ignorowane. Tkanki reagują na zmianę warunków. Organizm ma zdolność adaptacji, a małe, konsekwentne kroki, zamiast gwałtownych decyzji, przynoszą najtrwalsze efekty. Jeśli miałabym podsumować najważniejszą myśl tego materiału, brzmiałaby ona tak. Nie istnieje jedna prawidłowa liczba razy w tygodniu. Istnieje tylko twoje ciało, jego reakcje i twoja gotowość, by je zauważyć. Masturbacja nie jest wrogiem zdrowia pochwy. Wrogiem jest brak uważności, presja i ignorowanie sygnałów, które organizm wysyła znacznie wcześniej, niż pojawi się realny problem. Dziękuję, że byłaś z nami do końca. Dziękuję za otwartość i zaufanie. Jeśli ten materiał był dla Ciebie pomocny, zostaw komentarz. Być może Twoje słowa pomogą także innym kobietom poczuć się spokojniej i pewniej. Zasubskrybuj kanał Zdrowie Intymne Online, aby nie przegapić kolejnych rozmów o zdrowiu intymnym bez wstydu, bez strachu i bez przesady. I jeśli uznasz, że ten temat może być ważny dla kogoś bliskiego, podziel się nim. Czasem jedna spokojna informacja potrafi zmienić bardzo wiele.